Supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get.
Siemanko wszystkim, jak widzicie, to jest poprawka czasowa BMW M3 GTS-a. Wbiłem do kryjówki, zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej. Po utracie części, zmiana samochodu. Dobra, ogólna klasyfikacja to jest A667, prędkość maksymalna 586, przyspieszenie 840, prowadzenie 576. Teraz powoli przejdziemy sobie do testu czasowego. Mam nadzieję, że będzie w miarę udany. Dobra, ustawmy się. Tutaj zaraz powinna się pokazać mapka, tak więc ja zaraz wracam. A wy bądźcie przygotowani do testu. To startujemy. Mam nadzieję, że uda nam się dość szybko to przejechać. Bo mi się już za bardzo nie chce, że tak powiem. Ja muszę wszystkie czasy poprawić. Całe szczęście, trololo. Całe szczęście, że ich tak dużo nie mam. Ale no tak trzeba troszeczkę poświęcić czasu na poprawę tych czasów, bo będzie bardziej sprawiedliwie testować samochody bez części niż z częściami. Czym jaką ma ona prędkość maksymalną? Tu pobije Lamborghini. 316, prawie, so close. Naprawdę dużo nie brakowało. A niby tam w klasyfikacji ogólnej przy prędkości maksymalnej jest dużo słabsza, nie? No ale to BMK. Dobra. Na łukach dość szeroko wchodzimy. Wow! Myśmy o drzewo zahaczyli. Jak tam na wybrzuszeniach? Jest ok, czysto, czysto. Między drzewkami czysto. Wow, trochę mnie wniosło. I tutaj, o, jedno drzewko skosiliśmy. Musi być skoszone jedno drzewko. Jak tam na półkolach, o Jezu. Zaraz nas wywali z drogi. Zwolnić trzeba. I to dość mocno. Ale damy radę. Nie bójmy żaby, damy radę. Okej, o Jezu. Wywali nas zaraz z tej drogi tutaj.
Dobra. Wow. Naprawdę trzeba spuszczać z gazu, bo nas wywali z drogi, na serio, nie? Dość ciężki ten samochód, ale dobrze się nim jeździ. Kurde, jak stanął tym na środku, myślałem, że taksówka tam stoi, nie? Dobra, jesteśmy na mecie. Tak, udało nam się skończyć to. Tak była poprawka właśnie czasowa BMW. Ten jak popierdzielał, ej, chyba naprawdę coś miał. Tak więc do zobaczenia w następnej poprawce. Na razie!
Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change.